Dzień dobry, dzień dobry. Kurde, taki nieuczesany, tu mi zdjęcia robią. Dzień dobry, witam, cześć. Cześć, ale was to jest. Wesoła ekipa. Dzień dobry, cześć. Dzień dobry.
Wyjątkowe miejsce hospicjum Świętego Jana Pawła drugiego w Koninie i wyjątkowy gość, który właśnie przed chwilą dał wyjątkowy koncert. Jak ważne są dla ciebie takie występy czy takie spotkania?
Mhm. Wiesz co, <clears throat> ja już, ja już nie wiem od ilu lat, ale pamiętam, że takie pierwsze spotkanie dla mnie było najtrudniejsze, ale człowiek nabiera pokory do tego, co się ma, bo my marudzimy na takie rzeczy, które są przyziemne i tak naprawdę jak człowiek jest tutaj, to zdaje sobie sprawę, jak silni są ci ludzie i z czym się zmagają. I to jest, to jest dla mnie super, że tak naprawdę mnie to nic nie kosztuje, a, a ktoś się uśmiecha. I, i ja, ja nie jestem jedynym artystą, który odwiedza takie miejsca, a wiem, że warto na pewno. Dla mnie to też jest piękna lekcja taka życiowa, że, żeby się cieszyć tym, co jest teraz tutaj i, i patrząc właśnie na te osoby, no, człowiek, człowiek naprawdę docenia, docenia bardziej to, co, to, co nas otacza, to, co mamy. To są silni ludzie, naprawdę. I myślę, że mm, każdemu by się przydała taka lekcja pokory, w sensie, żeby, żeby docenić właśnie takie, taką codzienność, którą mamy.
Ten koncert w wykonaniu Kamila Bednarka też był wyjątkowy, bo utwory róż, różne nastroje miały.
Tak, różne nastroje, wiesz co, to tak naprawdę to spontanicznie wszystko wyszło. Nie wiedziałem, że to klawisze będą, ale, ale jak już były. Tylko właśnie ja mam tak, jak w domu siedzę, to w studiu to, to, to jest tego mnóstwo. Gram, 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 a jak przychodzi co do czego, to to, to zagrać. Ale fajnie, no, miła niespodzianka. Ja lubię śpiewać, więc mi to w ogóle nie, nie sprawia trudności na szczęście. <laughs> Wręcz przeciwnie, radochę, więc lubię, lubię śpiewać wszędzie. Miałem wziąć gitarę właśnie, ale były klawisze, więc zagraliśmy.
Ale chyba bardziej krępujące jest takie występowanie dla takiego małego grona odbiorców.
No, no jest intymnie, a to jest fajne, bo masz lepszy kontakt z odbiorcą, ale ja się do, do dzisiaj zawstydzam, czasami mam takie momenty, dlatego ja zamykałem oczy, bo jak zamykam oczy, to się bardziej koncentruję, przepraszam, na śpiewaniu. Eee, no ale mam nadzieję, że się podobało.
No jeden z utworów był utworem napisanym przez twojego przyjaciela, tak?
Nie, dla przyjaciela.
Czy,
On był ciekawy, jak ja, jak ja to, jak, jak tworzę muzykę i niestety już nie ma go między nami dzisiaj, ale nagram ten kawałek dla niego. I utwór taty też, jeszcze jakiegoś kotlecika jednego odgrzałem z, ze starych lat, ale <laughs> ogólnie, ogólnie no parę piosenek zaśpiewaliśmy. Miło.
czy to znaczy, że Kamil Bednarek teraz ma przerwę w The Voice of Poland, skoro jest w Koninie dzisiaj?
Yy, wiesz co, można tak powiedzieć, w takim cudzysłowie. Yy, Yy, przerwę, bo teraz nam się zaczną do odcinki na żywo w listopadzie. I teraz się przygotowują moje ananaski do, do tego starcia. One będą już na pewno będą większe emocje niż teraz, bo mm, to jest było dużo, dużo pracy takiej, mm, jeżeli chodzi o, o wybieranie, żeby też powiedzieć tym osobom coś konkretnego, żeby oni wiedzieli, z czym wracać do domu, jeżeli się nie udało, że spróbowali jeszcze raz, ale poprawili jakieś e, e, rzeczy, które, które gdzieś tam im przeszkadzają w tym, żeby, e, żeby się wspinać wyżej. I no, mamy cały czas koncerty, więc do końca roku jeszcze mamy trasę e, Back to the Past. Mm, To będzie taka trasa akustyczna, plus jeszcze kawałki z, ze starych płyt. Jest ciekawy, ciekawy materiał. Mm, No ja się zabieram też za nową płytę, teraz jestem w trakcie e, zbierania tych wszystkich materiałów, mm, wybierania brzmienia i, i kierunku. E, ale coś mi serce podpowiada, że to będzie reggae, że wrócimy, wrócimy do korzeni, bo już się stęskniłem bardzo. Mm, Więc ogólnie bardzo, bardzo, bardzo pracowity czas i od stycznia sobie zrobimy przerwę na parę miesięcy, żeby, żeby móc y, zrobić tę płytę konkretnie. E, jakiś projekt jeszcze w międzyczasie się szykuje, jeden muzyczny, ale to będę informował wszystko o wszystkim, <clears throat> więc jest co robić, ale fajnie, bo to jest takie kreatywne i, i człowiek się nakręca, jak jest co robić, to wiesz, podnosisz znowu swój poziom artystyczny, muzyczny i, i też na pewno jako człowieka, bo to są nowe doświadczenia, cały czas się dzięki temu dojrzewa. I ciekawe, ciekawe przeżycia.
A te twoje ananaski z Voice'a to mają chyba dobrze z tobą, bo sam byłeś kiedyś po tej drugiej stronie, sam byłeś kiedyś uczestnikiem talent show, więc pewnie cenne rady im sprzedajesz za darmo, właściwie dajesz za darmo.
Ja, ja jak pierwszy raz usiadłem na tym fotelu, to kurczę, przecież ja dopiero tutaj byłem, nie? A to dziesięć lat już minęło. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Ja na pewno no nie jestem nauczycielem śpiewu. Mogę dać jakieś rady z tego, co się sam nauczyłem ym, przez te parę lat, ale ja bardziej stawiam na to, żeby ich przygotować, co się wydarzy potem. Bo wokal zawsze można wyszkolić, nauczyć się, ale tej świadomości, takiej wiedzy, z czym to się je, jaki jest show biznes i tak dalej, kiedy jesteś nieświadomy niczego tak naprawdę, świeżaczek wchodzisz do branży, no to, to tego się nie da kupić. To, to rzeczywiście to są takie, myślę, naprawdę cenne, cenne rady. No i postaram się im przekazać to, co się nauczyłem, na co muszą uważać, żeby by, byli zawsze sobą, żeby pamiętali, skąd są, <clears throat> że, że to nic nie trwa wiecznie, a ludzi trzeba szanować, bo to jest, to jest podstawa w tym, co robimy i my jesteśmy dla was, wy jesteście dla nas. Jest taka symbioza, więc to, to jest ważne, żeby pielęgnowali relacje z fanami, żeby, żeby gdzieś tam przy ziemi być z pokorą. Jak człowiek pokorny, to się dwa razy szybciej rozwija i no i postaram się im to przekazać.
To tak już na koniec, czy jest zwycięzca w twojej grupie?
<clears throat> No mam nadzieję, mam nadzieję. Są zdolni ludzie, naprawdę. Ciężko mi jest ocenić, bo często bywa tak, że mamy jakiegoś faworyta, a, a ludzie, ludzie idą za kimś innym, więc to już jest wszystko w ich rękach. Jak się pokażą, ja, mówię, stawia, ja zawsze stawiałem na to, żeby być naturalnym sobą, żeby na siłę czegoś nie pokazywać i, i jeżeli będą sobą, to, to są w stanie wygrać, naprawdę. To ludzie w dzisiejszych czasach potrzebują prawdy i mm, wszystko takie napompowane, te Instagramy sztuczne. Yy, I myślę, że każdy z nas gdzieś tam tęskni w głębi serca za taką prawdą. Artysta, który mówi szczerze i ten, kto będzie szczery, i to myślę, że ma szansę to wygrać. <clears throat>
Dzięki wielkie. Teraz Kamil Bednarek biegnie na serniczek.
Biegnę na serniczek, Kamil Bednarek polecam. <laughs>